Dzień dobry Państwu. V I P Energia to V I P możliwości.
Dzięki naszej analizie przedstawimy Ci kompleksowe rozwiązanie, które pozwoli Ci na zmniejszenie Twoich rachunków za energię elektryczną, za ogrzewanie i za wszystkie sprzęty, z których korzystasz na co dzień. Szukamy rozwiązań właśnie dla Was.
Załatwiamy wszystkie formalności. Zajmujemy się tematami energii odnawialnej.
Wytłumaczymy Ci wszystkie zasady nowego programu Czyste Powietrze. Spokojnie, krok po kroku przeprowadzimy Cię przez ten program. Wytłumaczymy, pozyskamy dotację i rozliczymy tą dotację zgodnie z regulaminem, abyś mógł się czuć bezpiecznie.
Mamy w swojej ofercie.
Pompy ciepła, kotły na pelet, kotły na zgazowanie drewna, bądź kotły na podwójne paliwo, na drewno właśnie, na zgazowanie, jak również na pelet, fotowoltaikę, turbiny wiatrowe, termomodernizację, piana pur, wełna, cokolwiek potrzebujesz, my to możemy dostarczyć. Jeśli masz instalację fotowoltaiczną na starych zasadach, ale obawiasz się, że stracisz te atrakcyjne zasady rozliczeń, zadzwoń do nas. Przedstawimy Ci możliwość zamontowania nowego falownika hybrydowego z magazynem energii, nie tracąc starego systemu rozliczeń. Zadzwoń.
Zapraszamy.